Całą rundę nikogo nie widziałem i dopiero w ostatniej.
Dobra, lecimy, kolejna runda, siema, siema.
Ajajaj.
Kolejny odcinek z super gry Among Us. Wśród nas. Dobra, pójdźmy sobie do nawigacji. Tutaj mamy Diablesa, który pewnie mnie zabije. Chociaż mnie nie zabił. Jest tutaj również Szymek. Diables z Szymkiem, muszę pamiętać. Plaga również był po prawej stronie. E, pójdźmy sobie tutaj. No, jestem ciekawy, czy da się tak rzucić śmieci przez ten. Nie, chyba nie da się. Nie, po tej stronie się nie da rzucić śmieci. Dobra, jest tu Szymek. Ktoś włączył światło. Zaraz. Szymek był z mm, Diablesem w... Zaraz, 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 zaraz. zaraz. A nie, Diables żyje, dobra, bo już się bałem, że Diables nie żyje. Kurde, zostanie samemu w jamie smoka. Nie jest nigdy dobrym pomysłem. Jest ze mną plaga. Miejmy nadzieję, że plaga znowu nie jest. Okej, znaleziono ciało. Siema.
Ktoś został zabity.
Już dwie osoby?
Uuu, Szymek!
Dwie osoby aż. No i wydaje mi się, że ta osoba była w elektryku później.
Um.
O, poczekaj.
Nie, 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 nie było żadnej osoby w elektryku, oprócz mnie i plagi aktualnie.
I ja jak wbiegłem do ciebie, to widziałem, jak Diables i wpatka wybiegają razem.
O, bo drzwi były zamknięte
O,
Dosłownie przed
w
to...
chwilą.
medbayu. Friza mijałem, friz chyba wracał do admin, do admina tam.
Przed chwilą.
Tak, tak, tak. Bo ja siedziałem na adminie.
A ja pobiegłem do medbaya, bo zauważyłem, że coś mi tam zniknęło w tym medbayu, bo też siedziałem na adminie.
Ale Szymek też był bardzo niedaleko. Szymek był, obstawiam, koło admina.
Ale drzwi były zamknięte. Drzwi były zamknięte.
Czekajcie, czekajcie. A B, ty ruszałeś...
Nie, Szymka nie było koło admina nigdzie.
Mm, no.
A B, ty się ruszałeś yy, w elektryku do góry?
Mm, tak, teraz tam skończyłem na górze z plagą.
Z plagą i...
Tak.
Ale ty wcześniej też byłeś przede mną w tym elektryku, bo widziałem, jak wybiegałeś, zanim ja tam zdążyłem wbiec.
Eee, raczej e, tak, wybiegłem, ponieważ Patmaz chyba naprawił wtedy światło, wtedy wybiegłem, chciałem zobaczyć, bo widziałem też chyba Szymka wybiegającego właśnie z elektryka i myślałem, tak się, raczej zastanawiałem się, czy ty, diabeł, żyjesz, ale zauważyłem ciebie, że ty wbiegałeś, e, więc stwierdziłem, że sobie też wejdę do elektryka i porobię questy.
Mhm.
E,
Ten frag był z jakieś piętnaście sekund temu.
a gdzie, gdzie był ten kill? Gdzie był ten kill?
Był na, y, dokładnie na skanie i drzwi były wcześniej zamknięte, więc to musiał być went i albo ta osoba przeszła do elektryka, albo do, e, na kamery.
E, mógł być, mógł być zawsze to być
Skanie?
Tak.
Patmaz, który po prostu zabił, wskoczył do Venta, wszedł do elektryka i zaczął naprawiać światło.
W medbayu. Ale czekaj, ty, ktoś mówił, że widział dwie osoby wybiegające z elektryka.
E, tak, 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 mówił.
Ja tak mówiłem, ale dziwi mnie dlaczego, albo coś popierdzieliłem, bo ja wpadkę też widziałem na tym skanie wcześniej, jak, jak ja z- zarzuciłem fiolki, ona zaczęła robić tego skana, a później ją widziałem pod elektrykiem, to co się w ogóle nie zgadza z tym, co mówisz.
Nie, nie, bo wpadka tak to...
To był Patmas.
Nie, to wpadki ciało było na tym, na, na skanie leżało.
No to...
Yy, no ja powiem wam tak.
To wątpię, żeby teraz, że było...
Yy, trzy osoby są podejrzane.
To musiał na początku zabić.
Trzy osoby są podejrzane.
Ktoś musiał zabić wpadkę na początku rundy.
Jestem...
Skoro Plaga mówił, że widział, że widział wpadkę na skanie e, i
No dobra, ale ja mówiłem
No
ona zginęła na skanie.
wcześniej, ją później widziałem w elektryku, a to
dobra, ale...
No to
No to
kto to był w takim
na pewno...
może Patmaza widziałeś, bo Patmaz ma ciemny kolor.
razie?
Ja w tym momencie Patmaz
Może Patmaza.
Może.
jest w storage e, wraz ze mną i e, jedynie wchodził od góry tam.
Ja wiem, bo ja go mijałem. O, nie, on wchodzi od elektryka.
Ajajaj.
Eee, dla mnie...
Do elektryka wchodziłem.
Mm, kto jest podejrzany?
Czyli ja powiem tak, jest trzech podejrzanych. No A B w ogóle zastanawiające to jest to, że dwa razy już do elektryka wchodził. To po pierwsze.
No wszedłem dwa razy, bo na początku nie zrobiłem questu, bo chciałem tylko wyłączyć światło i zobaczyć, i zauważyłem ciebie, więc stwierdziłem, że jednak wrócę się, bo myślałem, że, że Szymek ciebie zabił tam, bo nagle mi wbiegł dziwnie od góry.
Runda.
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 No już, no i tyle. Dobra. No dobra, zróbmy sobie kartę. Wysilanko umysłu. Dobra. Plaga. Okej, ktoś kliknął.
Ja czuję troszeczkę niedosyt. Chciałem się zapytać, czy ktoś widział w poprzedniej rundzie Patmaza i Eybiego?
No, Patmaza mówiłem, że w storage'u.
Ja widziałem i biegał w elektryku.
Ale to na sam koniec rundy.
E, tak, na, pod koniec.
Na sam koniec rundy. A wcześniej ktoś ich widział?
Yy,
Nie.
Na początku, e, z tego co pamiętam, mogę powiedzieć dokładnie, wiem, że Plaga na samym początku poszedł do Weaponsów, ja biegłem od, e, przy e, tym, przy e, nawigacji, w nawigacji był, byłeś ty, Diables, oraz ja biegałem do ciebie do nawigacji, ja robiłem wtedy questa. E, był tam również Szymek, e, potem pobiegłem na dół do... Chciałem, chciałem sprawdzić, czy w komunikacjach rzeczywiście da się zrobić rzut śmieci e, w, w storage'u, ale się nie dało, więc pobiegłem zrobić normalnie rzut śmieci. Potem pobiegłem do elektryka. E, nagle, raczej wcześniej też jak rzucałem śmieci, widziałem Szymka wybiegającego z góry, więc zdziwiłem się i myślałem, że e, ty, Diables, po prostu umarłeś w, w nawigacji, bo ciebie zupełnie nie widziałem, ale kiedy wbiegłem, wbiegłem do elektryka, E, widziałem, że Patmaz naprawił światło. E, ja się cofnąłem, bo chciałem sprawdzić, czy na pewno twojego ciała nie ma w nawigacji, ale zauważyłem cię akurat wbiegającego do elektryka, więc stwierdziłem, że też pójdę sobie do elektryka wtedy zrobić questy. Bo już się nie bałem, że zginąłeś.
A Patmaza ktoś widział przez całą rundę?
Aha. I Patmaz był wtedy w elektryku i naprawiał światło.
W tym momencie nie widziałem jedynie pod koniec rundy nojracht e, siedzący przy flotarze, kiedy robił zadanie przy adminie.
Bo... A ktoś ma swojego kumpla takiego, którego może potwierdzić z poprzedniej rundy?
Mm.
A, to fajnych macie kolegów.
Friza.
Not really.
<laughs> No.
Spoko, kumple są. Y...
Nie, bo chodzi o coś innego. Ja do elektryka jak biegłem, zakładam, że tak jak mówicie, to był prawdopodobnie wędki, jeszcze można obstawiać kamery, ale jak ja biegłem do elektryka, były tam dwie osoby, A B i Patmaz. Yy, Patmaz był, ba- oboje byli, znaczy A B biegał, a Patmaz był do góry bardzo blisko wenta. Skoro nikt Patmaza nie widział, on się też nic nie odzywa, nie wiem czemu.
Ja naprawiłem światło, poszedłem zrobić questa na górze i sobie wybiegłem z elektryka dołem.
No super. No.
W ogóle...
A co wcześniej robiłeś przed tym?
A wcześniej byłem w medbayu, skanowałem się, poszedłem do admina, zrobiłem kabelki w adminie.
I potem pobiegłem do elektryka, bo światło zgasło.
Skanowałeś się w medbayu. Ja pobiegłem od razu na medbaya, zdążyłem zrobić fiolki i później wbiegła po mnie y, wpatka, która się skanowała.
Ja byłem na samym początku, od razu pobiegłem na medbaya, to był mój pierwszy...
To kiedy ty się skanowałeś? Ale to ja bym cię tam spotkał przecież,
No,
No
jakbyś od razu, bo ja
czyli...
nie wiem, nie, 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 ale nie, Plaga, teraz trołujesz, bo byłem pierwszy w medbayu, nie było tam nikogo.
też tam od razu pobiegłem. Nie.
Dobra, yy, skip
No i mi się
Uwa-
i
wydaje, że to ty.
Ja
uważajcie na
obserwujemy.
wolę... No, uważajcie na Patmaza.
Patmaza po prostu.
Dokładnie, uważajmy na Patmaza, nie ma co jeszcze go wyrzucać.
I... Ale na... Na plagę też w razie czego. Tak w razie czego, no nie? Bo
A, na
Nie, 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 Plaga
są
I na
mnie to zawsze uważajcie.
wątpię. Miał dobrą okazję, żeby mnie zabić na wentach,
Diablesa, i Eybiego.
No
I na Diablesa
ogólnie w elektryku.
ogólnie uważajcie na wszystkich.
też możemy w sumie.
Mm, dobra. Myślę, że Plaga by mnie nie... Nie byłoby czegoś takiego, że Plaga nie skorzystałby wtedy z okazji zabicia mnie na wencie. Że to by był taki obvious kill, że spokojnie mógłby to zrobić. Myślę, że nikt by nawet nie wiedział, że ja tam zostałem w tym elektryku. I że był tam ze mną akurat Plaga. Dobra, zróbmy sobie Simon, Simon Sesa. Dobra. Śmiesznie. Trzy w jednym miejscu. Dobra, zróbmy sobie numerki. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mamy to. Pójdźmy sobie do elektryka, bo tam mi został ostatni quest. Okej, znaleziono ciało.
Okej.
A, flothar nie żyje.
Cześć, dzień dobry. Ej, chłopaki, byliście w elektryku i ktoś wybiegał z elektryka.
O, ktoś...
Kojarzycie, kto to był?
Kurde, nie zdo... Gdybyś, gdybyś wziął sekundę, sekundę później, bo widziałem, jak ktoś właśnie wbiegał z elektryka na lewą
Ja też mi mignął.
Ja wbiega, ja wbiegałem do elektryka, ale z- nie wybiegałem.
stronę.
Mm, Ja, się, ja, siedziałem, ja siedziałem teraz w elektryku, e, Diable, e, Diables się mnie trzymał przez jakiś czas, obserwował mnie.
Kto był jeszcze ze mną w elektryku? Przy włączaniu światła, kto był?
Potem, e, potem e, przy włączaniu nie.
Bo trzech było nas. Przy
Te...
Ja byłem.
włączaniu światła nas było trzech. Ja, Nojracht i...
Ja byłem przy włączaniu.
Diables, gdzie skończyłeś rundę?
A ja też byłem. W elektryku, na wyjściu z elektryka.
Okej, no to to był Diables, bo tak kojarzę coś tam, jakby mi się wydawało, że to był biały kolor.
Dobrze, dobrze. A B, A B, A B.
No.
Ja,
A czemu on akurat?
E.
Niech się wypowie, poczekaj.
ja, teraz, ja teraz wychodziłem.
Czekaj, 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 czekajcie, bo ja teraz nie wiem, kto wybiegał z elektryka. Dobrze, mnie na początku myślałem, że pomyliłem kolory, ale teraz mi to tym bardziej potwierdza. Zakładam, że A B znowu jest killerem, no bo nie ukrywam, że ja siedziałem przez całą rundę
Czemu?
O.
pomiędzy W G Z-em a Neurachtem, co powoduje, że nie miałbym okazji zabić kogoś, chyba że opcjonalnie klab, ten Plaga zabił, od razu zreportował, w co wątpię.
No.
Więc zakładam, że A B, bo A B był też w elektryku, co sam powiedział na starcie.
Nie byłem w elektryku.
Przed chwilą sam powiedziałeś, że byłeś w elektryku. Na starcie powiedziałeś.
Nie, teraz mówiłem, że, bieg, że biegnę obok elektryka, w sensie w, widziałem osobę wybiegającą z elektryka, przebiegając obok niego.
No. A skąd biegłeś?
Od lewej strony robiłem Simon Sesa i zrobiłem numerki i teraz biegłem zrobić ostatniego questa w elektryku. Ale teraz akurat był report, kiedy ty wybiegałeś z tego elektryka i biegłeś, zacząłeś biec tak leciutko w lewą stronę.
A Plaga gdzieś...
Mhm.
A dowiemy się, gdzie jest ciało?
Mnie to właśnie dziwi, że eybi zaczął rzucać oskarżenia, a ja nie powiedziałem, gdzie jest ciało w ogóle jeszcze. Ciało nie jest w elektryku, tylko jest w adminie. A ja pytałem, kogo tam widziałem.
Aha.
Mm.
Więc moim zdaniem to jest eybi, który oskarżał mimo tego, że nie mówiliśmy, gdzie jest ciało.
A No dobra, no to jak nie wiedziałem, gdzie jest ciało, no to tym bardziej chyba.
Po co go oskarżałeś?
Ej, ty śmierdzielu.
No bo, no bo ko kojarzyłem, że coś, że coś jest nie tak w elektryku.
Tak, Dla mnie to jest dziwne, że nie wiesz, gdzie jest ciało, a już oskarżasz kogoś.
No dobra, no to ale to by było bez sensu, żebym, żebym mówił na Diablesa, jeśli ciało by było w adminie, no.
na eybi, są dwie opcje. Albo Pepega.
Nie było jeszcze w elektryku.
<laughs> Albo Pepega, albo...
Poprzednią rundę wam tak ładnie opowiedziałem. Teraz też, kurde, dokładnie opowiedziałem, co robiłem.
Aż za ładnie.
No, a też mi się wydaje, że za ładnie powiedział tą rundę.
No, to było takie...
Takie
Ja nie wiem.
Spotkania to było twoje opowiadanie.
Nie mam, nie mam pytań.
Pewnie na kartce zapisał.
Powodzenia. Jeju, nie wierzę. Ja im dokładnie wszystko powiedziałem, wszyscy, na tacy im podałem. A oni... Ech. <laughs> Szkoda gadać. A, friz jest jednym. Ajajaj, kurna, no wszystko dokładnie, pięknie powiedziałem, a ci na mnie zagłosowali, <laughs> no nie wierzę po prostu. Okaże się, że to, że to diables i tyle, łączy się. Ajajajajaj. Szkoda gadać.
Nice.
Ej.
Jezu.
Na koniec Freeza.
Nie mam, nie mam pojęcia.
Biegającego do kamer.
Ja wam dokładnie wszystko tłumaczyłem, a wy...
Ale za ładnie, no, za ładnie.
No.
Trzeba się wziąć za jakieś poważne dyskusje, a nie. Ja nie mam pojęcia, co się z wami dzieje, chłopaki.
Ja w ogóle nie podejrzewałem Freeza, tyle razy go minąłem i nie zabił.
A jeszcze sobie, ja w ogóle zrobiłem tego fraga w adminie, a cały czas byłem z Patmazem.
Nie,
nie ja, ja, ja byłem z Patmazem, dopóki nie zgasło światło, pobiegłem szybko do kafeterii, wentowałem, zabiłem i wróciłem do Patmaza.
Jeju. Ajajaj.
Niesamowite.
Dobra.
Co mówisz, Szymek, dobrze się bawisz?
Super.
<laughs> Oj, oj. Dobra, biegnijmy sobie tutaj. To ja tu wytężam mózg, a oni... No za ładnie powiedziałeś, za ładnie, trzeba było cię wyrzucić.
Dobra. Bierzmy pliki. Boże, jakby tu poleciał double kill, to by było tak źle. Tak źle. Okej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Szymek, mam do ciebie pytanko takie. Znowu? Słuchaj, poczekajcie. Ej, robiłeś piu-piu, prawda?
Tak.
Czy na górze ktoś stał, jak robiłeś piu-piu?
Tak.
Kto tam stał?
Diables?
Co?
Na pewno tam stał.
No kto ma tego Irokeza takiego głupiego?
No, no Diables.
No ja mam, ale nie stałem tam.
A gdzie stałeś?
Na upload nie robisz downloadu?
Jestem, jestem, je, nie, jestem na nawigacji w tym momencie już.
Ale wcześniej byłeś
tam
Wcześniej, a wcześniej, wcześniej byłem na śmieciach.
tam w ogóle?
I tak no ja, się, ja się tam nie zatrzymywałem.
Ktoś tam-
Ja się nawet tam nie zatrzymywałem.
To kogo ty, Szymek, widziałeś w końcu?
A co masz za pytanie, powiedz mi? Co masz za pytanie, Plaga?
Okej.
Dobra.
Ej, dobra, to ja powiem, o co chodzi, no nie? Czyli Diables nie było cię tam.
Nie. W dobie dobiegł Szymek.
Bo mi się wydawało, że Diables wyskakuje z Wenta nad nami, jak robiliśmy piu-piu, ale chciałem to potwierdzić, także ja to daję głos na Diablesa, bo twierdzi, że go tam nie było, a był na sto procent. <laughs> Tylko nie miałem Nie miałem pewności, czy on wyskoczył z tego Wenta, czy nie.
Nie było mnie.
Ale jak ty? Ej, przecież na sto procent ty z góry wybiegałeś.
Na sto procent stamtąd, teraz mówi, że nie było.
Ale ja, ale ja przyszedłem, ale o co ma chodzi? Ja przyszedłem normalnie od kafeterii yy, przez weaponsy, poszedłem ten, ale o co ma chodzi?
No stary, ale na weaponsach na górze byłeś.
Tam nie było.
Na sto procent.
No ale mnie tam nie było!
Gościu z Irokezem schodził z góry z downloadu.
Tylko po to zgłosiłem spotkanie, bo mi się wydawało, że wyskoczyłeś z Wenta zaraz po tym, jak Szymek odszedł od weaponsów, a ja byłem troszeczkę niżej pod nim, też robiłem weaponsy.
No i schodziłem.
I nagle ty się pojawiłeś. I dlatego Szymka zapytałem, czy kogoś widział na górze.
Jak ja śmieci wyrzucałem.
Powiedział, że widział. Ty mówisz, że cię tam nie było. No,
Ale wy P P G walicie.
<laughs> Nie no,
to
No taka prawda, no ja robię... Człowiek robi sobie spokojnie questy, przychodzi do pracy, bo robić questy, no i co, jeszcze go co wyrobić w pracy.
sam się wkopałeś, no jakbyś powiedział, że tam byłeś, to bym ci wybaczył, no.
No ale
Dwie
No ale no serio.
Ale że cię nie było.
No ja, ja, to jest madness.
Ja jestem w stanie.
Byłeś na downloadzie na sto procent. Na sto procent.
A teraz że-
Dobra, powiem tak, możemy wyrzu- możemy
To nie jest żaden troll.
Ale obserwujemy
wywołtować Diablesa, tylko...
Skipnijcie to, skipnijcie to, będziemy na niego uważać po prostu, ale...
no ja- A,
A, a no dobra, no bo ja chciałem, żebyśmy wyrzucili Diablesa, abyśmy uważali na Plagę i Szymka po prostu.
bym wywalił go.
Czemu eybi chciałeś tak szybko
Tak, tak, już wyrzucamy.
Nie, nie mówię, że...
Tak, Nie wyrzucilibyśmy wszystkich
Nie mówię, żeby...
Trzeba wyrzucić.
dobrych.
A czyli to co, to, co mówili w dwójkę, wydaje się, jeśli rzeczywiście go tam widzieli, no to wydaje się to bardzo sensowne, no, jeśli Diables się do tego nie
No właśnie,
No my strzelaliśmy, więc wiesz, jak lecą tę planetę, to może, może coś się przewidzieć,
przyznaje.
On mnie teraz zabije, zobaczycie.
nie? Ale
No dobra, mogę skipnąć.
No Plaga, jak zginiesz, to wiemy kto.
No.
O, jak blisko byłaby polecieć.
No i dobrze.
No, jak...
Wszystkie te cztery kolory, jak coś jesteście teraz na targecie, pozdrawiam.
Dzięki.
Aha, dobra, to Diables.
No, no będzie zabijał.
Kunta masz.
Przynajmniej zrobiłem, zdążyłem zrobić download. Kurde, odkliknąłem przypadkowo. Nojracht, Friz i ja rzeczywiście, a czy na pewno Friz robił download w e, tym, w elektryku, więc wydaje mi się, że rzeczywiście teraz również zrobił. No tutaj już nie mam questów. Tutaj jest dużo osób bardzo. Dobra. Pójdźmy do O dwa. No i ciało. Uuu, teraz już... O, plaga zginął. Czyli można wyrzucić Diablesa.
A, a to...
Okej. Flothar, skąd biegłeś?
E, z komunikacyjnego.
Z komunikacji?
Mhm.
A z kimś tam biegłeś, czy sam biegłeś?
E, wiesz co? Chyba Patmaz był gdzieś obok?
Tak, przebiegałem przez Shieldsy, ale nie byłem w
Ja ostatnią osobę,
Ale jakby
komunikacji.
którą widziałem z Neurachtem,
no światło było, więc...
Ja od Shieldsów biegłem.
był Friz.
E, ja? O mnie mowa?
Tak, ostatnią, tak, ostatnią osobą, osobę, którą widziałem z Neurachtem.
Ale przecież ja siedziałem w adminie z dziesięcioma osobami i za, wszyscy zaczęli, wszyscy
Tak, tak, ale potem jak wszyscy... No to tak, ale potem jak wybiegali wszyscy.
Może powiedz, gdzie ciało jest, Diables, ja mam powiedzieć.
zaczęli biec na, biec na światło. I później ja się wróciłem do admina, więc mogę dać jakieś info. Prawdopodobnie ciało jest w kafeterii, tak czuję, bo tam były dwie osoby.
Nie.
Mm, kafete...
Nie.
Nie, w kafeterii raczej nie było.
A gdzie, gdzie było ciało?
Czy może być, może być, bo są dwa ciała, więc nie mogę powiedzieć, że nie, no nie?
Aha, no, no, no. A gdzie było d- ciało drugie?
E, Kto, a kto był w medbayu przed chwilą?
Ja byłem. Sprawdzałem, czy nie ma tam ciała.
No, no to i później ty byłeś w kafeterii, tak?
Nie, ja poszedłem e, z admina do medbaya i pobiegłem na kamerki. Nikogo po drodze.
Ale nie, nie.
Dobra.
Ktoś z medbaya przeszedł do kafeterii.
A to jest w elektryku?
Mm.
Czy pewien, że z medbaya akurat do ka- Jak?
Albo, albo mi się wydawało, bo ja przechodziłem przez kafeterię, szedłem do O dwa i możliwe, że ci się wydawało, że ta osoba, która była w medbayu, weszła do kafeterii.
A, okej, no.
Kto mówił, że teraz na kamerkach? Szymek?
Ale nawet nie, ale nie wszedłem jeszcze do kamerek.
Szymek, no.
Byłem w security.
Security? No to, to są
Wydaje
A to ktoś, kto...
kamery.
mi się, bo wydaje mi się, ale nie wiem, że ja Neurachta
A gdzie było ciało w ogóle, bo...
Wpatka, niech ci się nie wydaje, bo
widziałam.
Tak jakbyś biegł z admina do elektryka, po drodze tak jakby ktoś biegł
już...
E...
i zabił.
Dobra, okej. Mm.
Widziałam, jak Nojracht
No i najbliżej ciała był Patmaz.
Ale widziałeś, Friz, że byłem w O
To ja chcę powiedzieć,
Ale ja Patmaza, Patmaz jestem na dziewięćdziesiąt procent
dwa, więc jakby możesz chyba potwierdzić.
Ja nikogo, nikogo nie potwierdzam, nie wiem, nie
pewien, że...
Okej.
wiem.
Wy w końcu możecie powiedzieć, gdzie jest ciało.
ja chcę tylko powiedzieć, że ja chcę powiedzieć, że Diables biegł w stronę admina i potem jak zobaczył mnie, szybko się zawrócił i zreportował ciało. Nie wiem, czy szukał kogoś, czy może że chciał uciec w stronę admina, żeby się wywentować stamtąd.
No Diables się wydaje mega
I jakby było lekko
Dobra, diabeł to drugi raz już
podejrzany.
podejrzeniem.
podejrzany. Nie no, wyrzućmy tego diabelesa już.
Nie, nie, a teraz, a teraz, a teraz opowiem, teraz wam najprostszą rzecz teraz wam powiem. Bo teraz naprawdę robicie po pierwsze P P G, po drugie patrzcie, Patmaz, ty robiłeś questa w tym momencie, co ja tam biegałem, więc powiedz mi, jak ty widziałeś na kabelkach mnie?
No robiłem.
To jest pierwsza rzecz. Druga sprawa jest taka, że Patmaz w sumie stał i mógł zreportować ciało. Ja szukałem ciała, bo nic nie widziałem, więc no pa Patmaz jest Stinky Cheese albo te osoby, które były w elektryku. Plus można podejrzewać Friza, który rzekomo wrócił do admina. No ale dobra, wyrzucajcie mnie, pozdrawiam.
Mm, wątpię, żeby to był Friz, Bo rzeczywiście zrobił download i potem zaploadował pliki normalnie w adminie.
O,
Jak to będzie friz, to coś ci powiem.
<laughs> Wątpię, żeby to był friz. Mm. Jakby no zrobił download, potem rzeczywiście zrobił upload. Bez sensu by to było, żeby teraz, żeby fejkował cokolwiek. Dobra, zróbmy sobie tutaj. Mamy do Medbaya. V G Z? V G Z? Jezu. Please. Okej. No dobra, ja nie wiem, czy on chce mnie zabić, że tak biega za mną, czy po prostu się tak przyjaźni, chce zaprzyjaźnić ze mną tutaj. Gdzie jest ta? O nie, Szymek. Może źle skończyć. Dobra. Zeskanowane. Pójdźmy sobie na dół. Jest tu Szymek, jest tu wpatka. Okej. Zginął Patmas.
Gdzie byliście?
E, tylko Patmas.
Bo to jest bardzo możliwe, że to jest stary frag.
E, przy wejściu do elektryka teraz skończyłem.
Storage kabelki.
Ja admin skończyłem, patrzyłem admina.
To liście.
V G Z, chciałbym się zapytać ciebie o jedną rzecz. Co to był taki za dziwny ruch, że ja biegnę do góry, ty, ty nagle zbiegasz i nagle zaczynasz cofać się za mną do kafeterii.
Chciałem sprawdzić, czy będzie, chciałem sprawdzić, gdzie chcesz się udać w tym momencie, ale ja byłem na, cały czas na celu do storage'a.
E, dwa pytania. Czy jesteście pewni, że Diables był impostorem?
Tak, tak, tak.
Okej, czyli mamy jednego, bo tak to byśmy musieli już kogoś.
Oj, Diables wyszedł aż.
Wywaliłem go pewnie.
Ej, wyszedł i
E,
Wyrzuciło mnie.
zmniejszyła się ilość tasków.
Wyrzuciło mnie.
dobra, może powiem, gdzie ciało.
Mówiłem.
Ciało jest w nawigacji.
Nie za dobrze chyba jest, wiecie?
No. Jest.
To zmniejszyła się już tak tasków?
No, zmniejszyła się ilość tasków, jak patrzyłem.
Zmniejszyła. O nie, to jest dwóch. A jak ty to widzisz? Przecież jest za
E,
E, w- do
dużo ten.
nie, bo pasek się
nawigacji ja...
No ja też nie widzę.
przesunął. Pasek się przesunął, ten czarny pasek.
Do nawigacji ja...
No, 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 no.
Do nawigacji wbiegłem jako pierwszy, w sensie, no, no ogólnie w tą prawą stronę i za mną wbiegł A B i już później byliśmy praktycznie e, cały czas.
No nie cały czas, na koniec się, jak ja biegłem do Medbaya, to się rozdzieliliśmy.
No tak, tak, ty pobiegłeś do góry, ja pobiegłem naprawić światła.
No tak, ja pobiegłem do Medbaya, był tam Szymek i ja się skanowałem w tym Medbayu, ale nie wiem, czy Szymek to widział, chyba nie widział.
Ja was mijałem nawet. Ja przez większość, znaczy przez większość tej rundy na adminie, ale...
Ja wtedy byłem, odbierałem Próbówki. Patmaz, A B
Kurde.
Wydaje mi się, że to nie jest Szymek.
wpadka. Patmaz, A B
Eee,
Ale
wpadka biegli w górę, w
ale
pamiętajcie, jedną rzecz, jedną
prawo.
V G Z też wydaje się bardzo
rzecz, to jest stary
No a V
podejrzany.
frag, to jest stary frag.
G Z jaki miałeś movement?
Nie. Ja w tym momencie e, od razu udałem się z kafeterii do e, komu- nie komunikacji, tylko nawigacji. E, po nawigacji, po skończeniu zadania widziałem A B, dlatego
Od razu poszedłeś tak do nawigacji?
W ogóle właśnie, e, ktoś mnie zamknął w admin roomie i nie wiem, siedziałem tam.
E, tak, tak, tak. Od razu po nawigacji, po skończeniu zadania, jak widziałem... Czekaj, czekaj, czekaj.
Okej, sorry.
No dajcie dokończyć.
E, mijałem się z Eybim, e, chciałem zobaczyć, dokąd się uda, żeby mieć w razie czego pewność, gdzie będzie potwierdzenie ciała. E, I po tym udałem się od razu do storage, żeby wykonać zadanie z liściami.
Mm, jakoś tak mało zrobiłeś?
E, nie, miałem trzy zadania łącznie z liściami, bo w O dwa e, i potem jeszcze w storage'u.
No ale to jest daje mało, no jakby ta runda trwała długo.
E, ale w dalszym ciągu na powiedzmy jakieś dwadzieścia sekund ciebie obserwowałem.
Pytanie, czy ktoś z was miał jeszcze skanowanie?
No właśnie, kurde, biegałeś za mną i to było dziwne, jak, jak
Ktoś z was miał jeszcze skanowanie?
E, skip?
zacząłem biec z Freezem, to nagle, zaczą, nagle odbiegłeś.
pięć sekund.
Nie no, musimy kogoś wyrzucić, jeśli...
No, aha, bo to...
Przydałoby się. Ta, ta, ta.
Mm, mogliśmy to jeszcze przegadać w sumie, ale...
No.
No ale wydaje mi się, że kurde, no za mało zrobił w tym, tym długim, tej długiej rundzie.
Był jako trzeci, ja go nie widziałem tam w tej nawi, ale to jednak chyba nie on.
Ajajajajaj, może być różnie. Dobra, ja pójdę na kamery, bo mam wszystkie questy zrobione. A jeśli teraz ktoś zginie i rzeczywiście friz będzie, to będzie smutno. Dobra, wejdźmy na kamery. Okej.
Dobra. Ja szedłem teraz za A B.
Szedłeś za mną?
Okej, okej, okej.
To, to chyba...
Wyszedłem, żeby się trzymać, bo jeżeli...
Nie no, nikt nie zginął, tylko jest, jeśli jest jeszcze dwóch morderców wśród nas, to musimy to rozwiązać teraz, ponieważ no jeśli, ja jeśli bym dał jeszcze trzy sekundy, to byśmy zginę, przegrali.
No właśnie.
Nie no tak, dobra.
Hmm. E, ale no teraz...
Czy ktoś z was miał jeszcze skanowanie w te, w ogóle w tej rundzie? Skanowanie czasami nie jest tak, że kilka osób musi mieć, a nie tylko jedna osoba?
Ej, ej.
Czy to
Ale kilka osób miało. Ty friz teraz po co wbiegłeś do Medbaya?
Ja robiłem probówki, zacząłem je i będę musiał dokończyć, jak teraz wyjdziemy.
A no właśnie, chciałem się zapytać, gdzie wy się rozdzieliliście, bo zaczęliście... Nie, inaczej, chciałem się trzymać w czwórkę.
Przy Medbayu. E, friz pobiegł do Medbaya, ja pobiegłem do, do security, żeby popatrzeć na kamery, bo już wszystkie questy zrobiłem.
A, dobra, dobra. Mm-hmm.
No ja byłam na security z A B. No byliśmy w trójkę razem, no.
No...
Okej, ja byłem w, na shieldach i po shieldach poszedłem od razu do tego, do guzika.
Ale nikt mi nie śmierdzi, to jest najgorsze.
No.
To jest najgorsze.
Jakby Dia- Diables dla mnie śmierdział trochę, no to został wyrzucony. V G Z w sumie ja skipnąłem wtedy to głosowanie,
No dla mnie V G
Ja miałam na
bo no nie byłem przekonany.
Z mocno śmierdział, bo wyglądał...
początku trochę do Szymka, ale tyle czasu spędziłam z Szymkiem w tej grze i mnie nie zabił, że raczej jest czysty. I jeszcze
No V G Z tak wyglądał, jakby chciał mnie zabić wtedy, w tamtym momencie.
A B i friz dużo chodzili razem, ale nie, od razu to nie jest oskarżenie w waszą stronę, tylko to jest jakby stwierdzenie, że no dużo czasu spędzaliście.
Tak.
No,
No tak, ale...
No.
ale to prawda, my się możemy w miarę jakoś tam potwierdzić, ale natomiast ciebie flothar nikt potwierdzić nie może chyba,
No, no właśnie.
No właśnie ciebie flothar potwierdzić nie może tak samo, a czyli no ciężko mi powiedzieć, ja tylko i wyłącznie przez większość gry biegałem z Freezem i na koniec też trochę biegałem z Szymkiem
co?
Hmm.
w poprzedniej rundzie, jak on wbiegał do Medbaya, on robił probówki, z tego co widziałem Ja wszedłem na, na skanowanie.
Ale jest na pewno dwóch traitorów, czy jeden?
E, No nie jesteśmy pewni, bo V G Z mógł być rzeczywiście.
Bo... Okej.
Wydaje mi się, że... Czy, czy, jeszcze raz pytanie, czy ktoś z was tutaj obecnych oprócz Eybiego robił skanowanie?
Nie, ale pamiętaj, że osoby,
Więc
Nie, chyba nie.
które mogły robić jeszcze skanowanie.
wydaje mi się, wydaje mi się, że A B po prostu fejkował to skanowanie.
Może ktoś jeszcze ma.
A B tak strasznie śmierdział mi od samego początku i wydaje mi się, że on fejkował to skanowanie, serio.
Mm.
A B?
Że nie, skoro nikt z nas tego skanowania nie miał, bo jest jakaś pełna pula, li-, wydaje mi się, tych, które mogą wystąpić i nie wiem, nie wiem jak to właśnie
Nie fejkowałem. Stałem. No
W medbayu chyba
wygląda.
ale może...
próbówki tylko miałem, coś takiego.
No właśnie ty,
No właśnie, ja mówi, że ma
No, ale
Szymek, byłeś
próbówkę.
skanowania nie.
kiedy... Ja nie miałem probówek.
Ja głosuję na Eybiego. Ja głosuję na Eybiego.
Nie, ja uważam, że dobrze
Impostorów i to i to teraz źle podejrzewamy.
A B.
wyrzuciliśmy V G Z. Ja...
Powiem tak, jeżeli to nie jest A B, to Szymek w takim razie.
No to <laughs> serio. Nie wierzę.
Serio Eybiego?
Nie wierzę w nich po prostu. Nie wierzę.
O, to było słodkie.
O.
O lol!
Jezu.
Ogólnie,
O.
Jakie to było piękne.
Jak mogliście zagłosować na Eybiego?
ogólnie,
Przecież on cały czas ze mną biegał, no.
No to...
A
Jak to Szymek
Ale
B, A B,
powiedział, mówię, co jest?
oni specjalnie po prostu ich przekonali, no.
I jeszcze friz chyba powiedział, że ja nie jestem potwierdzony, czy ktoś, co on? Ja mówię, dobra, już ma, jestem spalony, bo rzeczywiście nikt mnie nie mógł potwierdzić kompletnie.
A... No właśnie, kurde.
ogólnie
Strasznie tak nie możesz
Dobra, V...
pytanie.
zwracać uwagi głównie na movement, bo obserwując kogoś, ty już e, zaczynasz wnioskować, że ktoś mógłby chcieć cię zabić, a obserwuje ciebie e, tylko po to, żeby wiedzieć, gdzie się udajesz w tym momencie, a zamknęły się drzwi, dlatego chciałem wiedzieć, czy będziesz e, czekał, aż się otworzą, czy zwrócisz.
Ojoj.